W trzecim dniu Eurotripa zabieramy Was do kolejnego państwa. Będzie to Holandia i Rotterdam, gdzie między innymi zobaczycie jazdę na gapę w obcym kraju. Smart? Nie do końca. Czy był przyps? Nie wiem. Zobaczycie. Najbardziej oświetlony most. Najbardziej. Architektura. Jedyne w swoim rodzaju cube house'y, które w sumie macie pode mną. Taki zalążek filmiku. I wisienka na torcie, chyba moja ulubiona atrakcja z całej podróży. A przynajmniej tak teraz pamiętam, <laughs> tak mi się wydaje. Czyli Muzeum Fotografii. I tu jakieś przebitki macie o niektórych fotografiach, a po więcej zdjęć zapraszam na nasze Instagramki, są w opisie. Jak doceniacie to, co robię, bo deczko się dla Was staram, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla Was i już nie przeszkadzam. Bye! Jesteśmy w Rotterdamie. I co teraz? Teraz bulimy milion hajsu na bilety autobusowe bądź nie autobusowe, <laughs> żeby... Bo już odwala. Nie, tylko nie cztery. Tak wyglądają ludzie po 3 dniach ze mną. Napotkaliśmy przed chwilą już pierwszy problem. Wyszliśmy z pociągu, idziemy sobie i ciep, bramki. Gdzie oczywiście trzeba było coś przyłożyć, a my nie mamy czego przyłożyć. O co chodzi? Wszyscy sobie podchodzili z jakimś papierkiem, przechodziliśmy takie tyfy, jak stąd wyjść? Okazało się, że trzeba było przyłożyć kod QR z biletu pociągowego. To dlatego nikt tam nie sprawdzał biletów w pociągu, bo żeby się stąd wydostać trzeba je posiadać. Aczkolwiek to nie był koniec historii, gdyż jak przykładaliśmy telefon Mateusza z naszymi biletami, to zamiast skanować bilet, to odpalała się jego karta bankowa, więc przypał. No i tak musieliśmy próbować łącznie z 15-20 razy, żeby się udało. Świetnie rozpoczynamy naszą podróż holenderską, gdyż jadąc do hotelu musieliśmy kupić bilet. Okazało się, że to nie jest takie proste, gdyż znaleźliśmy sobie, że za 2 godziny kupimy za 4,50 euro i kupując w automacie doliczało nam do bonusowe 7,50 albo 7 euro za wyrobienie sobie karty. I próbowaliśmy na różne sposoby i się nie udało jakby jednorazowego biletu kupić. I Mateusz bardzo głośno wyrażał swoje niezadowolenie w języku polskim w klasycznych słowach. I akurat stała za nami pewna pani i podsłuchiwała nas.
<laughs> I jak usłyszała ten cudowny język, to musiała podbić. Chciała nam pomóc i powiedziała, no to jedźcie na gapę, pomogę wam przejść przez bramki. No o ile jedną osobę przepchnąć przez bramki da się, no to dwie już trochę gorzej. Ogólnie musieliśmy liczyć, że nie będzie ochrony, bo jakby była, to przypał trochę. No i ja zagadałem do jakiejś babki i się wepchnąłem razem z nią. Przejechaliśmy metrem, no i trzeba było też wyjść na przypale. Na szczęście tam też nie było ochrony, tylko że tam już było mniej tych bramek, więc była większa szansa, że nas zauważą czy coś. No i ja na chama wpierniczyłem się za jakąś babką, ale miała z tym chill. Nawet nie wiem, czy się obróciła. Tylko problem polegał na tym, <laughs> że mnie przytrzasnęła ta bramka i zaczął alarm pikać. Mateusz się troszkę przestraszył, ale też musiał przejść.
No to już się troszkę przestraszył.
I o dziwo ziomek tam do niego zagadał i mu powiedział, że może z nim przejść, więc XD, bardzo miły ludź. No i jak już przeszliśmy, to nam pokazał ziomek, jak kupić bilet, więc już jak jedziemy na miasto zobaczyć piękny most, tak jest za oknem, jest mega.
Ale tu jest ciemno. Wow.
I teraz już jedziemy na legalu, niesamowite. Dojechaliśmy tyle o ile do centrum, <laughs> bo właśnie zobaczyłem, że mam 59 minut filmu tylko jeszcze w pamięci.
Tamten most wygląda na bardziej oświetlony.
No właśnie też średnio, bo przed chwilą na niego patrzyłem. Ogólnie przybyliśmy na mega oświetlony most. To jest nasz cel podróży. Jest tak oświetlony, ledwo go widzę. Nie wygląda to za dobrze. Ogólnie jest mega ciemno.
Ja już wspominałem, że tu kurwa nie ma światła <laughs> prawie, o chuj tu chodzi.
<laughs> Jedyne światła to ten budynek. I ogólnie jeżdżą koło nas skutery z przyczyn absolutnie niewiadomych.
Ciekawe, za ile wyrwą ci power selfie sticka. Widziałem takie rzeczy w Afryce.
Ja myślę, że wyrwą mi za darmo. Jesteśmy już pod jakby środkiem tego mostu, pod tymi linami. Oświetlenie niesamowite. Jedyne, co tu jest ciekawego, to przynajmniej nas witają. Greetings i kolejne, i motory na tym samym co skutery. Prawie się wyrąbali o siebie. Co tu się dzieje, nie wiem, ale przynajmniej dzielnica, do której zmierzamy, jest trochę bardziej oświetlona. Myśleliście, że to jakieś petardy dla was przygotowali, a to tak naprawdę jest chodnik.
Po przejściu mostu staraliśmy się zrobić sobie selfie, a praktycznie zrobiliśmy. I ludzie w Holandii wiedzą, co dobre, bo jeden ziom tak bardzo chciał z nami spędzać czas, że aż dwa razy przebiegał koło nas i obok wyciągniętego selfie sticka. Niestety po dwóch razach się poddał i pobiegł dalej.
Tak jakby się przypatrywał i wydaje mi się, że albo jesteśmy jacyś mega wyczuleni, bo jakoś dziwnie jest w tym mieście, albo naprawdę chciał nam go, że tak powiem, podwędzić.
Jeszcze jak przebiegał, to się zatrzymywał tak no 3-4 metry od nas.
Tak, żeby widzieć, co się dzieje i ewentualnie szybko ruszyć, jak nie będziemy patrzeć. Bo dość mega dziwne to było.
<laughs> Tak, i się rozciągał.
Albo oddychał, bo się bardzo zmęczył. <laughs> Nie wiem.
Bardzo ciekawe miasto portowe, takie totalnie bez ludzi. I tu mamy zatoczkę jakąś <laughs> ze stateczkami i będziemy się kierować gdzieś tam, zobaczyć na bardziej oświetloną rzeczywistość tego miasta.
W końcu byśmy się zmieścili.
Z tamtej perspektywy nie było tego widać, a tu nawet jest coś ładnego. A tam mamy nasz ulubiony, mega oświetlony most. Ale się świeci. Kolorki. Kupiliśmy sobie też czekoladki na spróbowanie z Belgii, z Brukseli. I pierwsza była bardzo dobra. Jest to cafe latte. Była pyszna. Nawet może zostanie zapamiętana na całe życie. I teraz mamy kolejne trzy do spróbowania. Najpierw ode mnie leci gorzka. Ty weź sobie którąś.
Ode mnie leci jakaś.
Ja ogólnie nie lubię gorzkiej. To nie jest zbyt gorzka. To jest akceptowanie gorzka. I jak tam framboica?
Ciekawe. Nie wiem, co jest. Ale dobra.
Ta gorzka jest ok.
To ja biorę pomarańczową.
Framboisa. Powinniśmy przepijać <laughs> wodą <laughs> po kolei, żeby kubki smakowe przeczyścić.
Dobra, pomarańczowa.
Bardzo dobra jest. Stary, masz podpisane. <laughs> Dark chocolate and raspberry.
Raspberry? Really? Zostaje ci pomarańczowa. A mi gorzka.
Dark chocolate and orange flower. Flavor. Smak.
Flavor.
Może być. Generalnie połączenie ciemnej czekolady z czymś słodkim jest dla mnie pyszne.
Ale dobre wszystko.
No. A one się jakoś...
Było 3 razy tańsze od ciastek.
Nie przypominam ich. Bo kupiliśmy sobie też ciastka belgijskie, znaczy marokańskie. W skrócie ujmując.
W Belgii jest tyle Marokańczyków, że w sumie to już belgijskie.
A to jest chyba czokolad Fin Artisanal. Jakby ktoś chciał <laughs> spróbować.
Słucham?
A to ogólnie jest nasz pokój hotelowy już, ale wczoraj nie chciało mi się nagrywać, a bardziej nie miałem siły. Przynajmniej się wyspaliśmy. Pokój czterogwiazdkowy, który kosztował tyle, co <laughs> mieszkanie z dwoma innymi osobami na przykład, albo co?
Mieszkanie w kamperze w najbardziej niebezpiecznej dzielnicy.
<laughs> No, więc stwierdziliśmy, że czas się wyspać, dlatego też troszkę później ruszamy dzisiaj. A co my tu mamy dobrego? Poland Shop. A skoro Polska, to piwo, piwo. Kobieta, pewnie nie Polka. Piwo. I jak wdzięcznie się sklep nazywa? Kraków Sklep. No a skoro polski sklep, no to wbiliśmy na chwilę do niego, licząc, że znajdziemy Polaka, który nam powie, gdzie zjeść jakieś dobre holenderskie śniadanie. Na co w trzech różnych językach ziomek nie załapał słowa śniadanie. W polski, angielski, niemiecki, no na wszystko odpowiedział po turecku, więc trochę bieda. <laughs> Szukamy dalej. Witamy w Rotterdamie, ale to zarąbiście wygląda. Ośmiorniczki. Ale się ich boję.
Ale piękne krewetki.
Dzisiaj tu spróbujemy coś zjeść. Zobaczymy. A to nasze nadmorskie śniadanko. Peje. Z czym to jest?
Paella.
Paella. Z czym to jest?
Z owocami morza, groszkiem?
I papryką?
To jest kalmar.
No, byłem blisko. <laughs> I to są małże? Nie.
Tu są małże, to też jest małża.
Okej. No, jakoś się ogarnie. That was delicious. In Polish? Zajebiste. Wyszliśmy już. Ogólnie uważam, że to było najlepsze jedzenie, jakie do tej pory jadłem na wyjeździe. A ty, Mato?
Oui, ja szczerze mówiąc, od początku wyjazdu czekałem tylko, jak będę w Holandii, w Niderlandach i będę mógł zjeść owoce morza. To był mój cel.
A ogólnie to było jeszcze chyba z ryżem, jak dobrze rozumiem. Tym groszkiem i kalmar, kukurydza, małe ośmiorniczki. I było mega dobre, do tego bardzo miły ziomek, sprzedawca, bardzo pozytywny. No i nawet coś tam po angielsku rozmawiał. Wszystko było na ciepło, za 8 euro zjedliśmy no, całkiem dużą porcję, na dwóch, bo na dwóch, ale i tak było obficie. Jesteśmy w Muzeum Fotografii i tu mamy Metropolis z 1923 roku. I tak się prezentuje. O, jak się ściemni, to jest better. Tak to wygląda. Te ładniejsze zdjęcia, które mi się będą podobać, to może wam pokażę.
Dosłownie 3 sekundy temu podeszliśmy do tego zdjęcia z Mateuszem i obaj powiedzieliśmy, <laughs> podoba mi się to. To trafia w moje gusta. Głodne dziecko w zimowym krajobrazie Amsterdamu. Oczywiście filmy nie oddają piękna tych zdjęć, no ale pokazuję wam, co możecie zwiedzić tutaj. Mamy akcent piłkarski z Holandii. Ciekawe, ilu zawodników jesteście w stanie wymienić. Ja, jak patrzę na opis, to tylko jednego. 1967 rok, ale młody ten Cruyff tutaj. Jeszcze może nie jarał. To chyba na razie zdjęcie faworyt mój. Kobieta z Paryża, przeglądająca się w mokrym bądź zabrudzonym lustrze. Tak melancholijnie, smutno trochę. Wally Myers, Paris, 1951 rok. Przekaz tego zdjęcia jest super, też bardzo ładnie zrobione, uchwycone uśmiechy dzieci i równość międzyrasowa. Równość w społeczeństwie pomimo podziałów. Ogólnie to jest super zakręt. Podobają nam się każde zdjęcia na nim praktycznie. Tutaj na morzu, no i tutaj przechodzimy do kolejnego zdjęcia piłkarskiego. Kibice na meczu Feyenoordu z Ajaxem w 1969 roku. Coś dla fanów amerykańskiego rapu. Tupac Shakur, 1993. Typowe zdjęcie w klubie. <laughs> Typowy mężczyzna w klubie. Połączenie dwóch rzeczy, które uwielbiam, czyli piłka nożna i rap. Akurat wolę polski, ale to też przejdzie. Też coś dla koniar. Ale nawet mi się to podoba, to zdjęcie. Biały koń wśród czarnych rumaków. The Island of the Colorblind. Ciekawe, o co z tym chodzi, jak <laughs> zobaczycie to. Ciekawe, czy to chodzi o to, że, nie wiem, daltoniści albo niewidomi są w stanie jakby zobaczyć kolory tego obrazu poprzez intensywność ich. Mega ładne zdjęcie z lodową drogą i pustką. Kolejną wystawą jest wystawa o zesłaniach na Sybir. I tu są różne cytaty tych ludzi, którzy to przetrwali. I tu na przykład od tej pani z Litwy jest, że podczas jednego z <laughs> egzaminów, jakkolwiek to nazwać, ten, który ich pilnował, pokazał jej fotografię 4 zabitych ciał.
I zasłaniał ich twarze za pomocą palców i po kolei odsłaniał je. Okazało się, że czwartym martwym ciałem, które zostało odsłonięte, był jej najmłodszy brat Staś. I prawdopodobnie jest to to zdjęcie. Jest też wystawa, jak nam powiedział pan, który nas kierował, jest to wystawa kobiet, jakby muz dla artystów. I ta fotografia mi się podoba. Z kobietą w garniturze. A Mateuszowi z kolei ta babcia. Bardzo miła, gestykuluje. Jest też druga opcja, że go źle zrozumieliśmy i że to są kobiety, które wykonały te zdjęcia, bo tu pod spodem są zdjęcia. I tu widzę moje ulubione zdjęcie z całej wystawy. Jak ktoś rozumie, co tam jest napisane po holendersku, to może dać znać. Tutaj mamy wisienkę na torcie, czyli wystawa Out of This World Sanja Marusic. Mega nas zainteresowała ta wystawa. Te pierwsze trzy akurat Mateuszowi się nie podobają zbytnio, ale mi wszystkie tutaj się podobają. To bardzo ciekawy zabieg. Niby odbicie w wodzie, ale tutaj jakaś postać się odbija na kopcu. Ogólnie kolorystyka i barwy tych obrazów są cudowne. Tutaj dla odmiany zamiast martwej natury na obrazach mamy żywą naturę pośród kwiatów. Kolorystyka tych obrazów jest tak mega. Niebieskie niebo, niebieskie góry. Przechodzimy do czarnego i tu rozbryzgująca się woda. Idealnie zrobiona. Przepiękne. No musicie zobaczyć na własne oczy te kolory. Nawet te półnagie bądź nagie zdjęcia pokolorowane. Bardzo ładnie się prezentują. I tu jest fiolet, róż i niebieski. Na telefonie tego nie widać zbytnio. Ta pani też sobie robi sesję z dzieckiem. Sesja rodzinna. To jest piękne. No, praktycznie użyte dwa kolory. Ale to wszystko pięknie współgra. Pierwszy raz widzę taką sztukę, a mi się mega podoba. I to jest zdecydowanie najlepsza wystawa stąd. Polecam bardzo zobaczyć. Zabawa cieniem. Dziecko sobie idzie i trzyma się za łapki z rodzicami. I to jest jeszcze więcej zdjęć od pani <laughs> Sanji Marusic. Wpiszcie to sobie i zobaczcie jej piękne fotografie. Jeszcze wystawa zabawy światłem, ale to już sami musicie obczaić, jak to tu wygląda. Wyszliśmy już z muzeum, jest dowalone. 10 na 10. I przy okazji mamy architekturę tutaj, całkiem ładną. Mateusz, dla Ciebie muzeum najlepsze do tej pory, czy nie? Bo dla mnie lepsze niż Muzeum Instrumentów. Mi się mega podobało.
Tak, lepsze niż Muzeum Instrumentów, aczkolwiek jak na razie wszystko było mega fajne, oprócz jednej rzeczy, którą wyparłem. Ale tak na razie naprawdę fajne rzeczy, wydaje mi się, wybieramy, bo po pierwsze są mega ciekawe i mega w naszych gustach, a po drugie nie są aż tak długie, więc możemy zaliczyć kilka rzeczy dziennie.
Tak, dodatkowo tutaj koszt był 7 euro od osoby, jako że jesteśmy studentami.
Nie no, znaczy to było dla wieku nawet, nie dla studentów, więc jak macie po prostu między 18 chyba 25 lat, to...
No i też się dowiedziałem o nowej opcji sztuki, zdjęć, nie wiem jak to nazwać. Właśnie to out of the world. Mega mi się podobało i może coś więcej obczaję w domu od tej artystki. Wchodzimy teraz na jedzonko do największego marketu w mojej głowie, bo tego nie sprawdziłem, <laughs> czy jest największy w porównaniu do czegoś. I patrzcie na ten sufit. Przebitki, których nie umiem robić. Kwiaty, warzywa, owoce. Owoce morza też, bo widzę jakieś ryby. No i ludzie. Na obiadek zamówiliśmy sobie herring, co jest taką przekąską tutejszą, national, <laughs> że tak powiem. I mamy też kibbeling w bułce. Jest to tak zwana świeża ryba, prawdopodobnie jest to dorsz z jakimś sosem. Wygląda trochę jak czosnkowy, ale who knows. Bon appetit! Mamy tutaj serki do testowania o smaku piwa albo szypianka, ale no to jest basic. <laughs> A jest o smaku piwa. Więc spróbujmy. Fajny, taki mocny. I bez kitu czuć minimalnie piwo. Procentny.
Trochę się nawet nabawiłem.
No właśnie, <laughs> szukałem słowa, ale nie znalazłem.
Okej.
Yeah, we're having IRL stream and right now you're like looking for some girls.
A jeśli chodzi o nasz obiadek, to było to dobre. Były to dwie całkowicie różne rybki. Jedna taka obślizgła, mocno <laughs> słona z cebulką, ale też dobra, mimo że zazwyczaj nie lubię takich ryb, a nawet mi smakowała. A druga to była w bułeczce na mocnym oleju. No taka jak nad polskim morzem też można zjeść, jak dla mnie. A z kolei ta pierwsza jak w polskiej kuchni można zjeść. No, przegryzka spoko, czy się najadłem? Nie. Czy zapamiętam to na całe życie? Też nie. No ale jest jak jest. Mamy ten Markt Hall i ogólnie tutaj jest pokaz wybitnej holenderskiej architektury. Mamy kościółek jakiś, mamy coś ponoć znanego, mamy jakieś rury, <laughs> mamy wysoki budynek, ale on mi się akurat podoba. No i dochodzimy do naszego celu, czyli Cubic Houses, coś w tym stylu. Jak widać, widać kostkę. <laughs> Dobrym pytaniem jest, czy tam mieszkają ludzie. W sumie warto by było się dowiedzieć. Ale wygląda mega ciekawie. Aczkolwiek nie wiem, jak tam ludzie mieliby mieszkać. To wszystko jest tak pochylone, jakby grawitacja nie działała. Jaki dowalony kadr. I tu bez kitu ktoś mieszka, albo są firmy, bo są okna pootwierane. Tam jak widzicie. Muzeum Szachów, a bardziej figur szachowych, wygląda jak przez okno. <laughs> Gdyż właśnie pani zamknęła, jak tu doszliśmy. Super sprawa. Dobra, popatrzmy na wystawę.
Wystawa to wystawa.
No, poczułem się wystawiony. Cudowne miejsce. Tutaj kosteczki, a tutaj mamy kanał, nad którym można się pochillować. Ratusz. Wielki, wielki kloc. Wielki kloc kwadratowy.
Po niemiecku Rathaus.
Rathaus. Oczywiście nie można do niego wchodzić, chyba że się wyboli ogrom hajsu z przewodnikiem. Próbuję kolejnych smaków. Tym razem jest to strawberry cheesecake lód.
Czemu nasza szafka jest otwarta?
I jest bardzo dobry. Ale to jest nasza. Nasza nie jest otwarta. Sprawdzamy, czy nikt nas nie okradł. Mamy plecaki nadal. Uhu. I jesteśmy już w podróży do kolejnego miasta.
Zgadujcie, co to?
Dowiecie się w kolejnym odcinku. Co więcej, jedziemy Flixbusem, który stwierdził, a ruszę sobie 8 minut przed czasem. Po czemu nie? <laughs>